Czas na ostatni etap, czyli zamykanie oczek, zamykanie palców. Gdy masz już osiem oczek na swoich drutach, czyli cztery na jednej żyłce, cztery na drugiej, możemy pozbyć się już znaczników i zamykać oczka. Ja Wam pokażę najprostszą metodę zamykania tych oczek. Na tym etapie możemy już wyciągnąć druty. Możemy wyciągnąć druty. Zostało osiem oczek. Odetniemy kawałek włóczki. Bierzemy igłę. Nawlekamy igłę. Nawlekamy nitkę. Ten odcinek, który nam, który odcięłyśmy na igłę. I teraz widzicie, że mamy tutaj osiem. I teraz widzicie, że mamy tutaj osiem oczek. I tych osiem oczek po prostu nawlekamy na igłę. Raz, dwa, trzy. Tak jak one tutaj, tak jak one się tutaj prezentują. Od prawej strony do lewej. O, tak. Tu, zaraz, zaraz. Ok, i zostało jeszcze jedno oczko. O, tak. Mamy nawleczone wszystkie osiem, więc teraz po prostu ściskamy. Zostanie tutaj taki dzióbek, który tak naprawdę świetnie się nosi, więc yy, przy blokowaniu on też troszeczkę zaginie w akcji. Wkładamy rękę tutaj w stopę i zaciskamy mocno i końcówkę ukrywamy po drugiej stronie. O, w ten sposób. Także tu już nic kompletnie, wszystko jest bardzo ładnie zakończone. Przekładamy sobie skarpetę na lewą stronę, a tutaj wrabiamy nitkę, której już nie będzie widać. O, pomiędzy oczkami można sobie tutaj ją wrobić. Można zrobić supełek, żeby na pewno nic się nigdy nie rozwiązało. I tutaj pomiędzy oczkami wrabiamy sobie tą nitkę Kilka razy, a następnie końcówkę odcinamy. I w ten oto sposób nasza skarpetka jest gotowa. Razem z palcami pięknie zrobionymi. Proszę bardzo. Tada! O, tak ładnie tu zrobimy. Oho.